Witajcie moi drodzy, z tej strony Pan Anonim, witam się z wami w kolejnym filmie i dzisiejszy film jest inspirowany tym, co zobaczyłem na anglojęzycznym YouTubie, a mianowicie jest tego przeciwieństwem, ponieważ ostatnio natrafiłem na film o bardzo wdzięcznym tytule How to Look Expensive i stwierdziłem, że w Polsce wciąż ludzie mają problem z odróżnieniem tego, co jest luksusowe, co jest klasyczne, co jest stylowe, od tego, co jest po prostu tanie, więc stwierdziłem, że mój film będzie nosić tytuł How to Look Cheap, czyli jak wyglądać tanio, jak wyglądać tandetnie i film ten ma być taką przestrogą, żeby pokazać Wam, co nie jest do końca dobre, co nie jest do końca utożsamiane z luksusem w polskich realiach, a mimo to nadal wiele osób na to się decyduje i przez ten sposób wygląda po prostu tandetnie, wygląda po prostu tanio. Dlatego bez zbędnego przedłużania przejdziemy już do sedna dzisiejszego materiału. Jak nie wyglądać tanio i tandetnie? Proste. Przede wszystkim pierwsza złota zasada to nie świećcie zanadto logiem. W Polsce jest moda, chyba pozostałość po sarmatach, która pokazuje nam, że kultura zastaw się, a postaw się, czyli żyj na kredyt, ale pokaż się, jaki to nie jesteś, dalej w Polsce obowiązuje i wiele osób żyje w ten sposób, nie oszukujmy się, takie są realia. Dlatego tutaj radzę Wam zminimalizować ilość loga w swoim ubieraniu się. Wiadomo, to nie jest złe, ja uważam, że każdy powinien robić co chce, ale jeżeli ktoś chce wyglądać stylowo, ktoś chce wyglądać z klasą, a zakładam, że ten kanał jest stworzony i zresztą to, co ja mówię, jest skierowane do takich osób, czyli liczę na to, że moi odbiorcy są mężczyźni, którzy chcą być stylowi, którzy chcą polepszyć swój wizerunek, to stwierdzam, że nie będą robić takich rzeczy, ale jeżeli komuś to nie przeszkadza, niech sobie chodzi, ja nie mam z tym nic wspólnego, chodźcie sobie tak dalej, a ja przejdę już po prostu do tego, co mówiłem wcześniej, czyli logo. Marki premium, bo umówmy się, to nie są marki luksusowe, królują dzisiaj na polskich ulicach. Gdzie się nie obrócicie, zauważycie Calvina Kleina, Tommy'ego Hilfigera, Armani Exchange, Trussardi Jeans. Na pstryknięcie palcem macie wszystkie te marki na chodnikach, w klubach, w galeriach handlowych, w restauracjach, gdzie chcecie. Moi drodzy, nie ma nic złego w noszeniu loga, jeżeli wy nim nie świecicie ordynarnie już w taki sposób, że tego się nie da znieść. Czyli jeżeli ktoś ma koszulkę z Calvina Kleina, spodenki od Tommy'ego Hilfigera, gdzie z boku jest ogromne logo, żeby każdy widział, i buty od Armani Exchange, gdzie z boku jest ogromne logo, żeby każdy widział, do tego nerka od Versace Jeans Couture, żeby każdy widział. Moi drodzy, to już wygląda śmiesznie, to już wygląda tandetnie. Oczywiście, jeżeli ktoś chce tak chodzić i po prostu lepiej się w ten sposób czuje, proszę bardzo, ale dla mnie to wygląda tanio, dla mnie to wygląda tandetnie. Nigdy nie porównałbym tego z luksusem, a już tym bardziej nie przywiązałbym takich elementów garderoby do osoby, która rzeczywiście ma pieniądze, bo to widać, że to jest pozerstwo, że to wygląda tanio i tandetnie. Oczywiście nie ma nic złego w noszeniu loga. I moi drodzy, macie tutaj dwa zdjęcia. Na obu zdjęciach zrobiłem gdzieś coś podobnego, czyli ilość marek świecenia tym logiem jest zrównoważona, bo rzeczywiście i na tym zdjęciu, i na tym zdjęciu osoba, która ma rzeczy, ma rzeczy marek premium. Ale na jednym zdjęciu wygląda to mniej luksusowo, w sensie mniej ordynarnie, luksusowo wygląda nadal, ale jest mniej ordynarne, a na drugim jest to po prostu czyste pozerstwo, czyste świecenie logiem. Jak widzicie, można stworzyć prosty zestaw minimalistyczny, używając marek premium i przy tym nie świecąc logiem i wyglądając klasycznie. Dlatego chciałem Wam pokazać to na tych przykładach, żeby nie było, że mam coś do bardziej casualowego stylu i wypominam teraz wszystkim błędy, bo nie, moi drodzy. Można ubrać się sportowo, można ubrać się casualowo, można ubrać się w marki premium, ale tak by nie świeciło to ordynarnie logiem. A o to mi w tym materiale chodziło. Jeszcze taka moja mała dygresja na temat tego pasków. Pasków. Moi drodzy, ja zauważyłem, że niektórzy mężczyźni mają problem z rozumieniem słowa pasek, a bardziej rozumieniem jego funkcji, ponieważ bardzo często spotykałem się z czymś, że mężczyźni nosili paski z ogromnymi logami. Nie mówię tutaj oczywiście o pasku od marki Hermes, gdzie ten pasek jest taki bardziej minimalistyczny, bardziej klasyczny. Mowa tutaj o paskach takich marek jak znowu przywołam Armani czy Calvin Klein, gdzie jest ogromna czarna klamra z wygrawerowanym ogromnym logiem marki i ci mężczyźni zazwyczaj noszą ten pasek w ten sposób, że sobie ta klamra sobie po prostu wisi, spodnie również wiszą, spodnie już spadają, ale pal licho z tym, ważne, że klamra się liczy, ważne, że pasek z logo jest, tak więc tego również nie róbcie, bo to również wygląda tandetnie. To samo tyczy się pasków takich marek jak Louis Vuitton, gdzie widzicie te wielkie, ogromne LV i tutaj znowu najczęściej spotykam się oczywiście, liczę się z tym, że te osoby raczej noszą podróbki, bo do oryginału im daleko, że jest zapięty ten pasek z tą ogromną klamrą, znowu spodnie wiszą, ale LV jest i to jest najważniejsze, tego również, moi drodzy, nie róbcie. To wygląda tandetnie, zazwyczaj ludzie się z tego śmieją, nikt was nie potraktuje w ten sposób na poważnie. Oczywiście, jeżeli wam to nie przeszkadza, noście sobie w ten sposób, ja tylko przestrzegam, to jest tutaj moją misją, nie to, żeby wam wypominać błędy, ale jeżeli chcecie polepszyć swój styl, chcecie wyglądać bardziej stylowo, to przede wszystkim nie róbcie takich rzeczy. Świecenie logiem jest złe, noszenie loga nie jest złe, ale warto, by odrębnić od siebie te dwa osobne pojęcia i stworzyć coś, co będzie zrównoważonym efektem tego wszystkiego. Mądrze powiedziane, ładnie powiedziane, ja przechodzę dalej. Nie byłbym sobą, gdybym wspomniał o tym, moi drodzy, jeżeli chcecie wyglądać tanio, noście ubrania, które do was nie pasują. Myślę, że tutaj takim kluczowym elementem tego, z którym ja się bardzo często spotykałem, jest to, że nawet ludzie, których stać na logo, stać na rzeczy premium, często kupują je za duże, bo na przykład nie ma ich rozmiarów, czy kupują je za małe, bo nie ma ich rozmiaru, ale ważne jest logo, logo przejdzie wszędzie, wiemy, że kupiłem tą rzecz oryginalną, chociaż nikt na to nie patrzy, ważne to jest. Moi drodzy, też nie róbcie czegoś takiego. Jeżeli chcecie wyglądać tandetnie, chcecie wyglądać tanio, zakładajcie za dużo ubrania, to jest prosty sposób. Ja nie wypominam ludziom, nie wiem, rzeczywiście, że noszą za dużo ubrania, po prostu ich na to nie stać. Trudno, to już jest inna sytuacja. Mówię o osobach, które inwestują tysiące w logotypy, a noszą i tak za dużo ubrania.
Wiem, że jest moda na oversize, ale jak się przyjrzycie, moda na oversize nie obejmuje całego stroju, tylko poszczególne elementy. Dlatego pamiętajcie o tym, by zawsze dopasować ubranie. To nie jest drogie. Nawet jeżeli nie znajdziecie czegoś w swoim rozmiarze, a ma już to logotyp, chcecie to nosić, wystarczy iść do byle jakiego krawca, on wam tę rzecz dopasuje do sylwetki. Nie jest to droga rzecz. Żeby was nie oszukać, zapłaciłem kiedyś za taliowanie marynarki 20 zł. 20 zł, moi drodzy. To jest naprawdę mało w porównaniu z tym, że niektórzy są w stanie wydać na płaszcz czy kurtkę około 1000 do 12 tysięcy złotych, więc już taliowanie tej rzeczy to już jest pal licho z tym. Dlatego warto również pamiętać o tym, jeżeli chcecie wyglądać tandetnie, noście za duże i źle dopasowane rzeczy. Jeżeli chcecie wyglądać z klasą, bardziej luksusowo, zakładajcie rzeczy, które są dopasowane, dopasowujcie swoje rzeczy, stawiajcie na to, by te rzeczy rzeczywiście wyglądały dobrze, dobrze na Was leżały, a nie były po prostu jednym wielkim workiem, bo to wygląda naprawdę źle. I kolejna moja uwaga, z którą też często się spotykam, moi drodzy, wzory i kolory. Nie przesadzajcie, nie róbcie z siebie żywego billboardu, który jest przepełniony nie dość, że logiem, to jeszcze kolorami i rzucacie się z odległości 500 metrów w oczy każdemu człowiekowi, którego spotkacie na chodniku. O to nie chodzi. Można zwracać uwagę, można też być bardziej dyskretnym i również tym zwracać uwagę. Jeżeli chcecie wyglądać bardziej luksusowo, <laughs> śmieję się z tego cały czas, bo ten film ma jednak taki charakter troszeczkę śmieszny. Jeżeli chcecie wyglądać bardziej luksusowo, to akurat mówię na poważnie, postawcie na taką monochromatyczność, na delikatność w kolorach i wzorach. Jeżeli macie na przykład cały total look, to postawcie na jeden element, który ma wzór, jest to na przykład, nie wiem, jak zakładacie garnitur, niech to będzie kamizelka. Jak zakładacie coś bardziej sportowego, niech to na przykład będą spodnie w kratę, do tego biały, zwykły t-shirt z delikatnie podwiniętymi rękawami i białe buty sportowe, proste sneakersy. Również wygląda to bardziej stylowo, zdecydowanie lepiej niż przerysowanie w postaci kolorowej bluzy z dużym logo, spodniami z dużym logo, z naszywkami, butami z ogromnym logo, naszywkami. Takich rzeczy nie róbcie. Nie dość, że to wygląda źle, wygląda znów przerysowanie, sprawdza się zasada z pierwszego elementu, o którym mówiłem na początku filmu, to nadal wygląda to źle. O tym warto pamiętajcie. Stawiajcie na proste, minimalistyczne looki, tak jak tu widzicie na tych zdjęciach, a zdecydowanie nie na coś takiego, bo to wygląda po prostu źle. Już na sam koniec, takim moim ostatnim elementem, na którym warto zwrócić uwagę i który zmieni wasz styl o 180 stopni, zmieni wasz sposób ubierania o 180 stopni, jak nie o 200. Moi drodzy, zrozumienie, poznanie siebie, poznanie waszego typu urody, poznanie tego, co wam pasuje, co wam nie pasuje. To jest kluczowy element, jeżeli zaczynamy budować garderobę, niezależnie jaki styl preferujemy. Bo moi drodzy, każdy typ urody jest inny.
I niekoniecznie to, co jest lansowane przez projektantów, to, co znajdziemy w sklepach, będzie na nas wyglądać dobrze. Warto jest zrozumieć, że na przykład jeżeli posiadamy owalną twarz, to nie wszystkie modele okularów będą nam pasować i w niektórych będziemy wyglądać po prostu śmiesznie. Warto jest zrozumieć, że jeżeli mamy za długą szyję, to golf zawsze będzie na nas źle wyglądał, czy jeżeli mamy za krótką szyję, również golf będzie na nas źle wyglądał. Warto jest zrozumieć, że jeżeli nie mamy może nie modelowej sylwetki, ale jeżeli się troszeczkę garbimy, czy jeżeli mamy specyficzny rodzaj po prostu sylwetki, to niektóre ubrania będą jeszcze bardziej potęgować czy to tego garba, czy to jak wyglądamy i będzie to wyglądać po prostu źle, dlatego przed tym również Was przestrzegam, moi drodzy, i myślę, że ta zasada jest nawet ważniejsza niż świecenie logiem. Warto jest zrozumieć swój typ urody, to nie jest trudne, możecie sobie zrobić analizę kolorystyczną, chociaż w to nie wierzę koniecznie. Możecie zrozumieć, poznać własną sylwetkę, poznać to, w czym wyglądacie dobrze, w czym wyglądacie źle, bo na dobrą sprawę nawet nie każdy mężczyzna dobrze wygląda w garniturze, mimo że przyjęto ogólnie zasadę, że każdy mężczyzna wygląda dobrze w garniturze. No, <laughs> kiedyś widziałem taki mem z takim panem, który stał na wiejskiej drodze w okropnie dopasowanym, skrojonym garniturze i pisało, myślisz, że każdy mężczyzna wygląda dobrze w garniturze, no to potem pisało, gdzieś byłeś, coś widziałeś. <laughs> Ale nie będę cytować jeden do jeden. Pamiętajcie o tym, naprawdę. To nie jest trudne. Jeżeli chcecie, mogę dla Was przygotować materiał o tym, jak poznać własną sylwetkę i zdefiniować, w czym wyglądamy dobrze, w czym wyglądamy źle, na gotowych przykładach, co komu pasuje. Ja oczywiście przygotowałem kilka materiałów na ten temat na moim blogu, do których oczywiście link macie w opisie. Tam również zachęcam Wam zajrzeć. Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że ten z leksza prześmiewczy trochę materiał przypadnie Wam do gustu. Jest to trochę taką luźniejszą formą pogawędki z Wami, gdzie nie muszę się już za bardzo skupiać na tym, co mówię, a tylko przedstawić Wam może troszeczkę nawet własnego światopoglądu. Więc jeżeli chcecie mnie poznawać bliżej w taki sposób, to oczywiście dajcie mi znać w komentarzu, czy takie filmy się Wam podobają. Ja oczywiście zapraszam Was na mój blog oraz zachęcam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, a także do naciśnięcia dzwoneczka. Myślę, że każda tych czynności z Waszej strony zmotywuje mnie do tego, by pracować nad kolejnymi filmami i pokaże mi, że to, co robię, robię w dobrym kierunku. Tak więc, moi drodzy, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie.